Takiego ptaszora, takiego Chocobo, którego możecie zdobyć za darmo. Hejka, witajcie, z tej strony Cheli, a w tym materiale pokażę wam, jak zdobyć waszego pierwszego mounta. Tak, nie przesłyszeliście się. Waszego pierwszego mounta na level 20. Wbijając 20 level prawie za darmo możecie mieć takiego właśnie ptaszora. Hejka, witajcie, z tej strony Cheli, a jest to kolejny materiał, w którym dowiecie się, jak zdobyć waszego pierwszego mounta. Myślę, że jest to dość znaczący etap w waszej przygodzie, ponieważ dzięki niemu możecie wykonywać dużo szybciej wasze main scenario questy i wszelkiego rodzaju inne aktywności, które będziecie chcieli wykonać. A więc, Cheli, co musimy zrobić, żeby zdobyć tego mounta? Musicie udać się do Teleport, Ul'dah, Western Thanalan, Horizon. Dokładnie do Walking Sands. Już tu pewnie byliście. Z dwa razy myślę, może trzy, nie wiem, nie pamiętam. I udajecie się dokładnie w to miejsce, gdzie teraz jestem. Schodzicie w dół, wchodzicie do Walking Sands Entrance, do waszej pierwszej kryjówki. Następnie wchodzicie tutaj do Solara, wchodzicie tutaj, a następnie bierzecie questa od Minfilii, która siedzi na tym krzesełku. A quest nazywa się A Hero in the Making. Jest to main scenario quest, główny quest wasz, którego będziecie musieli wykonać. Jest to quest na 20 level i po wbiciu 20 levelu wybieracie sobie Grand Company, waszą główną frakcję, do której dołączycie. Są trzy główne frakcje: Immortal Flames, Maelstrom i Twin Adder. Możecie dołączyć do każdej z nich. W tym miejscu będą stali trzej oficerowie, każdy z innej frakcji. Pogadacie z nimi i zdecydujecie, gdzie chcecie dołączyć. W moim przypadku był to Maelstrom, więc pokażę, jak zdobyć waszego Chocobo w Maelstromie. A więc po wybraniu waszej frakcji będziecie mieli kolejnego questa głównego. W zależności od wybranej frakcji w Immortal Flames będzie to For Coin and Country, Maelstrom będzie Till Sea Swallow All, albo Twin Adder będzie to Woods Will Be Done. I po wybraniu waszej frakcji teleportujecie się w zależności. Immortal Flames to będzie Ul'dah, Twin Adder będzie to New Gridania, a Maelstrom będzie to Limsa Lominsa. Ja się teleportuję do Limsa Lominsa. Musimy chwilkę zaczekać, bo w Limsa Lominsa przeważnie większość ludzi przy teleporcie stoi. W Ul'dah mamy parę osób, w Gridanii mamy troszkę więcej osób, a jak widzicie, w Limsa Lominsa jest multum osób. Następnie klikacie Etheryt, Ethernet i teleportujecie się do Aftcastle. Po teleportowaniu się idziecie w lewo przez mostek i dochodzicie do waszej głównej kwatery, która znajduje się w The Aft Castle, dokładnie w tym miejscu. Po wykonaniu waszego questa musicie wziąć questa, który będzie tutaj po prawo. U tej pani quest będzie taki z plusikiem i będzie się nazywał My Little Chocobo. Po wzięciu tego questa potrzebujecie mieć 200 seali, tych oto Company Seali. Ja w tym przypadku mam 79 tysięcy, ale wy nie będziecie mieli albo będziecie mieli malutko. Następnie idziecie do Storm Quartermaster, wybieracie pierwszą rubrykę, Material i kupujecie przedmiot, który jest za 200 sili i nosi nazwę Flame Chocobo Issuance. Jeżeli to kupicie, następnie możecie oddać to tej pani, a następnie udajemy się do głównego eterytu. Ja się teleportuję po prostu, nie chce mi się biec do teleporta. Jesteśmy przy głównym eterycie i idziemy w prawo, dokładnie w to miejsce tutaj do Chocobo Keep. I tutaj będziecie mogli odebrać waszego Chocobo. W tym miejscu będziecie mieli cutscenkę, jak wasz wspaniały towarzysz waszej długiej podróży się pojawia, nazywacie go oczywiście jak chcecie i podróżujecie od tej chwili wspólnie. To by było na tyle w tym materiale. Jeżeli materiał wam się spodobał, zapraszam do komentowania. A więc do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!